Generalnie olejki można pozyskiwać na kilka sposobów. Najczęstszym sposobem jest metoda destylacją parą wodną i takie są wszystkie olejki zielonego detoksu. Ale można też je uzyskiwać w metodzie z dwutlenkiem węgla albo na przykład w prasie, w takim wyciskaniu. Szczególnie jest to częste przy cytrusach. Jak są olejki cytrusowe, to wyciska się skórkę. Jeżeli chodzi o to, jak wygląda taka destylacja, może ja Wam narysuję. Polega to na tym... Czekajcie, tutaj zerknę jakieś... O. Już mam podkładkę. Polega to na tym, że tutaj macie taki kanisterek. W dużych destylarniach to są duże tanki. W tym miejscu się podgrzewa surowiec. Wprowadza się w parę wodną cały surowiec, a potem jest taka długa rurka, na której następuje obniżenie temperatury i on się skrapla.